Marcin Wasyl Wasilewski z nami, witamy Ciebie serdecznie.
Cześć, witam.
Marcin, który pewnie ma lekko rozdarte serce, bo okej, to jest duża walka, fajnie wrócić, ale kurczę, no to jest jednak kolega, trzeba znowu bić się z kolegą. To pewnie nie jest dla Ciebie najbardziej komfortowa sytuacja.
Nie, to jedna z najgorszych sytuacji, tak? Bić się z kimś, kogo lubisz, kogo szanujesz, gdzieś tam sobie pomagasz, więc sytuacja kiepska, no co, no, taka nasza branża, niestety przychodzi tam dzisiaj się, jutro się skrzyżować, więc trzeba zrobić robotę i sentymenty na ten dzień zostawić z boku, no i robić swoje.
Według Ciebie jak dużym kozakiem w Gromdzie jest Goat, który mówi sam, że z Mateuszem Kubiszynem to nie był Łukasz Porobiec. Tam nie wszystko zagrało. On chce znowu walczyć tak jak kiedyś. To będzie stary dobry Goat?
No czas pokaże, czy to będzie ten sam stary dobry GOAT, no co, jest legendą, jest mega dobrym zawodnikiem, sam jego rekord walk, tak? Ile on tutaj ma w Gromdzie stoczonych walk, ile wygranych, ile przegranych, to mówi samo za siebie. No co, ja wróciłem po wypadku, mam nadzieję, że też jestem starym Wasylem, no i że uporamy się ze starym Goatem.
Dobra, muszę też wrócić do tego twojego ostatniego pojedynku z Jokerem, bo miałeś okazję już pewnie sobie na chłodno na to spojrzeć. Jak to wygląda z perspektywy? Był szybszy od ciebie, co było dla niektórych zaskoczeniem, bo i tak uchodzisz za zawodnika dynamicznego. No właśnie, czego wtedy zabrakło?
No co mam ci powiedzieć, no ciężko nie być szybszym od gościa, który stoi w miejscu, tak? Charakterem myślałem, że już jest wszystko dobrze, że wyzdrowiałem, że jestem w tym miejscu, w którym mogę podjąć walkę, tak? No a okazało się, że jestem cały czas sportowym inwalidą. Nie odbieram tutaj zwycięstwa Kuby, no ale no wygrał, bo ja akurat byłem jeszcze, tak że tak powiem, cały czas kontuzjowany.
To jest coś, co ciebie wkurza, bo dziś z Goatem rozmawiałem, który powiedział a propos tego, co Joker często mówi w tych filmach lub w swoich mediach społecznościowych, że być może gdzieś powinien się jeszcze nauczyć do gromdziarzy większego szacunku. A jak ty na to patrzysz?
No nie, uważam, że Kubę ponosi, nie? W wywiadach, w materiałach, których nagrywa na swojej stronki, ponosi go za mocno, jak przychodził do Gromdy, był bardzo lubiany przez wszystkich. Po ostatnich wywiadach, po ostatnich jego zachowaniach nikt go już tutaj tak naprawdę nie lubi. Psuje trochę ten klimat tutaj nasz gromdziarski, więc też mi się to nie podoba, tak? Ja, jak już nieraz powiedziałem, teraz będę dążył do rewanżu, tak? Chcę się odbudować, wygrać kilka walk i czekam na rewanż z nim.
Ostatnie pytanie. Scarface czy Joker?
Wygra lepszy tego dnia, nie skreślam Scarface'a, nie faworyzuję Jokera, czas pokaże.
Tyle, Wasyl, bardzo dziękuję i na koniec muszę postarać się, żeby to wybrzmiało. Bardzo fajna czapka, bardzo dziękuję.
<laughs> Dzięki.
Kto następny?
Gromda 18. Nadszedł moment, kiedy musisz wziąć sprawy w swoje ręce.